A teraz przed tobą mocno imprezowy czas, prawda? Twoje urodziny, urodziny twoich synów i co się szykuje? Będzie zabawa?
Nie, nie, już jeśli chodzi o imprezę, to jakby zakończyłam imprezowy tryb na urodzinach Radzia. Muszę ci powiedzieć, że się działo i, i moi biedni sąsiedzi naprawdę mieli, mieli... My bardzo rzadko imprezujemy, ale jeżeli już to z przytupem i to dosłownym. Działo się, było cudownie, cieszę się bardzo.
Czy ty podpisałaś pakt z diabłem i czy się w ogóle przejmujesz upływającym wiekiem? Bo patrząc na ciebie, to chyba nie.
E, powiem ci szczerze, że mm, bardzo dużo się dzieje, bardzo jest dużo pracy, bardzo y, dużo różnych projektów, ale po Henryku widać, jak ten czas szybko płynie. I niby Henio nic, bo tak naprawdę jest jeszcze dzidziusiem, ale dociera do nas z Radosławem, mieliśmy nawet takie, takie rozmowy, że ten czas naprawdę płynie bardzo szybko. A jeszcze tyle chcemy zrobić, tyle, tyle planów, tyle miejsc zobaczyć, tyle różnych projektów wprowadzić w życie, że jeżeli myślę o upływającym czasie, to nie w kontekście urody, yy, fizyczności, tylko w takim kontekście, że musimy naprawdę maksymalnie skomasować yy, i myśleć o tym, co chcemy zrobić, bo tego czasu jest po prostu coraz mniej.
Ale zgodzisz się, jesteś teraz chyba w najfajniejszym okresie życia, prawda?
Ja jestem od już naprawdę dłuższego czasu i nawet kiedyś, znaczy od, powiem ci szczerze, że spotkanie na mojej drodze Radosława, bardzo to wszystko i, i, i to jest taki paradoks, bo właśnie spotkanie jego, gdzie wszyscy myśleli, że to będzie w drugą stronę, spowodowało, że cały ten mój świat się właśnie bardzo uspokoił i, i, i wszedł na prawidłowe tory. I nawet jakiś czas temu miałam dyskusję z moimi followersami, z dziewczynami u mnie na Instagramie, bo czasem dziewczyny mi zarzucają, że ja tylko pokazuję swój przekoloryzowany i nieprawdziwy przez to, bo zbyt perfekcyjny e, obraz świata, mojego życia. Tylko że to nie jest tak. Ja, ja się nawet nad tym zastanawiałam, bo wiesz, ja nie chcę tworzyć jakiegoś takiego złudnego mm, poczucia i, i pokazywania norm, które mogą komukolwiek zaszkodzić albo kogokolwiek wprowadzić w złe samopoczucie. Bardzo bym tego nie chciała. Ale ja długo mówiłam na przykład o moich problemach z zajściem w ciążę. Długo też mówiłam o tym, że faktycznie rozpoczynając swoją pracę w telewizji, nagle, wiesz, kompletny przewrót mojego życia osobistego. Ja naprawdę nie unikam mówienia o swoich kłopotach, ale od dłuższego czasu, dzięki temu, że Jest Henryk. Zaszłam w ciążę, bo, bo, bo to naprawdę kilka lat było, wiesz, problematyczne. Zawodowo jest naprawdę fajnie. Już niedługo w sierpniu, jak wrócę z tej Szwecji, yy, wchodzę na plan nowego programu, który teraz będziemy przygotowywać. Plan programu bardzo pożytecznego, bardzo fajnego i cieszę się, że, yy, że go zrealizuję, więc znowu nie mam powodu do narzekania. Yy, I ja nie chcę i nie potrafię udawać, że jest źle, jak jest dobrze, bo wiem, że może to się odmienić. I też bym chciała nauczyć dziewczyny, żeby wiedziały, że dobra, teraz masz źle, jest nie najlepiej, ale za chwilę to się